Sefer Wayikra, Leviticus, rozdział 16. 1. I rzekł Jahwe do Mojżesza po śmierci dwóch synów Arona, gdy przystąpiwszy przed oblicze Jahwe pomarli. 2. I rzekł Jahwe do Mojżesza: powiesz Aaronowi, bratu twojemu, aby nie wchodził każdego czasu do świątyni poza zasłonę, przed wieko, które jest na arce, aby nie umarł, gdy w obłoku objawić się będę nad wiekiem. 3. Oto z czem wchodzić będzie Aaron do świątyni: z cielcem na ofiarę zagrzeszną, a z baranem na całopalenie. 4. W spodnią szatę lnianą świętą przyoblecze się, spodnie też lniane będą na ciele jego i pasem lnianym opasze się i zawojem lnianym obwinie się. Szaty to święte i wykąpie w wodzie ciało swoje, a włoży je. 5. Od zboru synów Izraela weźmie dwa kozły na ofiarę zagrzeszną, a jednego barana na całopalenie. 6. I przywiedzie Aaron zagrzesznego cielca swego i rozgrzeszy siebie i dom swój. 7. I weźmie dwa owe kozły, a postawi je przed obliczem Jahwe u wnijścia do przybytku zboru. 8. I położy Aaron na oba kozły losy, los jeden dla Jahwe, a los drugi dla Azazela. 9. I przywiedzie Aaron kozła, na którego padł los dla Jahwe, i spełni nim ofiarę zagrzeszną. 10. Kozła zaś, na którego padł los dla Azazela, postawi żywego przed Jahwe, aby rozgrzeszyć nad nim i puścić go w Azazela na pustynię. 11. I przywiedzie Aaron zagrzesznego cielca swego i rozgrzeszy siebie i dom swój i zarznie zagrzesznego cielca swego. 12. I weźmie pełną kadzielnicę rozpalonego węgla z ołtarza, co przed obliczem Jahwe, i pełne garści swe kadzidła wonnego miałkiego i wniesie za zasłonę. 13. A włoży kadzidło na ogień przed Jahwe, aby okrył obłok kadzidła wieko, które na arce świadectwa, a nie umarł. 14. I weźmie nieco krwi cielca i pokropi palcem swym w stronę wieka ku wschodowi i też przed wiekiem pokropi 7 razy z krwi tej palcem swoim. 15. I zarznie zagrzesznego kozła ludu i wniesie krew jego za zasłonę i uczyni z krwią jego, jako uczynił z krwią cielca, i pokropi nią ku wieku i przed wiekiem.
16. I rozgrzeszy świątynię z nieczystości synów Jezreela i z wykroczeń ich we wszystkich grzechach ich. I tak też postąpi z przybytkiem zboru, znajdującym się z nim wśród nieczystości ich. 17. A żaden człowiek niech nie znajdzie się w przybytku zboru, gdy wchodzić będzie dla rozgrzeszenia świątyni, dopóki nie wyjdzie, i tak rozgrzeszy on siebie i dom swój i całe zgromadzenie Jezreela. 18. I wyjdzie do ołtarza przed obliczem Jahwe i oczyści go, i wziąwszy nieco krwi cielca i nieco krwi kozła, nada na narożniki ołtarza wokoło. 19. I pokropi go krwią tą palcem swoim 7 razy, a oczyści go i poświęci go od nieczystości synów Jezreela. 20. A spełniwszy poświęcenie świątyni i przybytku zboru i ołtarza, przywiedzie kozła żywego. 21. I położy Aaron obie ręce na głowę kozła żywego i spowiadać będzie nad nim wszystkie winy synów Jezreela i wszystkie wykroczenia ich we wszystkich grzechach ich, a złoży je na głowę kozła i odeśle go przez umyślonego człowieka na pustynię. 22. I tak poniesie kozioł ten na sobie wszystkie winy ich na ziemię pustą i puści on kozła w pustyni. 23. I wnijdzie Aaron do przybytku zboru i złoży szaty lniane, a w które się był przyodział, wchodząc do świątyni, i zostawi je tam. 24. I skąpie ciało swe wodą na miejscu świętym i włoży szaty swoje i wyjdzie i spełni całopalenie swoje i całopalenie ludu i rozgrzeszy siebie i lud. 25. A łój ofiary zagrzesznej puści z dymem na ofiarnicy. 26. Zaś ten, który zawiódł kozła do Azazela, wypierze szaty swoje i wykąpie ciało swoje w wodzie, po czym wejść może do obozu. 27. A cielca zagrzesznego i kozła zagrzesznego, których krew niesiona była dla rozgrzeszenia świątyni, wniosą poza obóz i spalą w ogniu skóry ich i mięso ich i nieczystości ich. 28. A kto je palić będzie, wypierze szaty swe i wykąpie ciało swoje w wodzie, po czym wyjść może do obozu. 29. I niechaj będzie to dla was ustawą wieczną. Miesiąca siódmego, 10 tegoż miesiąca doręczyć będziecie Dręczyć będziecie dusze wasze i żadnej roboty nie będziecie wykonywali, tak krajowiec, jako i cudzoziemiec, który osiadł pośród was. 30. Albowiem w dzień ten rozgrzeszy was, aby uczynić was czystymi od wszystkich grzechów waszych przed obliczem Jahwe. Czystymi być macie. 31. Szabat odpoczynku to dla was, a dręczyć będziecie dusze wasze, ustawa to wieczna. 32. Rozgrzeszać zaś będzie kapłan, który namaszczony zostanie, a którego ręce upełnomocnione będą, aby piastował kapłaństwo miasto ojca swego, i włoży on szaty lniane, szaty święte. 33. I oczyści świątynię przynajświętszą i przybytek zboru, i ofiarnicę oczyści, i kapłanów też, i wszystek lud zgromadzenia rozgrzeszy. 34. A niechaj będzie to wam ustawą wieczną, rozgrzeszać synów Jezraela ze wszystkich grzechów ich raz do roku. I uczynił on tak, jak rozkazał Jahwe Mojżeszowi.